Dla Jakuba, wielkiego fana koszykówki, wyjazd do Phoenix to spełnienie marzeń. Tam na trybunach kibicował koszykarzom Phoenix Suns oraz New Orleans Hornets.
Obecnie zawodnik NBA była gwiazda.
Mógł też zobaczyć, w jakich warunkach trenują światowe gwiazdy NBA.
Dowiedziałem się między innymi, jak koszykarze wytrzymują 82-meczowy sezon, grając mecze co 2-3 dni. Naprawdę Airways Center, w której grają gracze Phoenix Suns, naprawdę fabryka sportu.
W realizacji marzenia pomógł polski koszykarz, którego nazwisko już bardzo dobrze znane jest w amerykańskim świecie.
Zobaczyć to, w jaki sposób Ralph Thompson został trenerem, jakie ewentualnie technologie czy drille treningi może wam pokazać.
Marcin Gortat, zawodnik Phoenix Suns, to też łodzianin, którego fundacja prowadzi własną szkołę mistrzostwa sportowego.
A oprócz tego postaram się wdrożyć nowy content takich zawodników.
Do Stanów w nagrodę zaprosił najlepszego ucznia.
Marcin zawsze powtarza, kiedy jest tutaj u nas z naszymi uczniami, że stawia na naukę i nikomu nie przepuści, a wręcz odwrotnie, musi być u nas w szkole duch rywalizacji, przede wszystkim uczniowskiej, i staranie się o jak najlepsze wyniki w nauce.
Średnia ocen Jakuba Kuniszewskiego to 5,2. Inni uczniowie pozazdrościli mu nagrody i już walczą o jak najlepsze oceny. Ale Jakub nie zamierza być gorszy. Chce jeszcze raz spotkać się, jak to mówi, ze swoim szefem.